Siema, z tej strony Waksim, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj pogramy sobie w Random Dice. No. To jest taka fajna gra. Kiedyś już w nią grałem, ale to już dawno temu. I nie wiem. Taka jakby podróba Clash Royale. Dobra. To więc zaczynamy. Z pierwszą rundą. Dobra. Lecimy w szybki mecz. Dobrze. Teraz zacząłem nagrywać na nowej nagrywarce. Możliwe, że będę testowanie na Mobizenie. Teraz mam nową w ogóle. Zainstalowałem. Będziecie, no, chciałbym, żeby wam się spodobała. Że nie tylko ten, nie tylko Mobizen, tylko też ta nowa nagrywareczka. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. A my mamy pierwszą rundę już. No, z tamtym chłopem walczymy. Tak jak w Clash Royale. Tylko że nie przeciwko sobie, tylko z tymi, nie wiem, tymi kwadratami czarnymi. Tu się ulepszy też swoje karty, czy nie wiem, jak to mam powiedzieć. Kostki. O, na przykład coś takiego mogę powiedzieć. O tym. I każda ma swoje moce. Na przykład co ja używam, to jest taki deck, no dla mnie jest kozacki. Ten pomarańczowy to ma takie specjalność, że ma laser taki i bije obszarowo. I to jest kozackie. Ci, co mają takie zębatki, ten, o ten, lub ten, lub ten. Oni mają zębatki, które biją dużo obrażeń, co trochę tam. A te zębatki takie jasno-szare, co teraz trzymam, to one biją najmocniejszych. Ten czerwony bije pierwszych, no zresztą on też, on też, on też. I on też. A te to biją też pierwszych, ale stopują. Może teraz będzie widać. O, właśnie teraz widać, bo zastopowały. I teraz właśnie to było spoczko. Zagranie. O. Tutaj sobie teraz ulepszę.
Sobie ulepszę to i teraz więcej biję. Sobie dałem nowy level i teraz dużo biję. Już jest spoko. No i chłop dostał obrażenia, a ja to chyba dostanę dwie serca. Chociaż... A nie? A jednak, kurde, dostałem. -2. A mi się wydaje, że powinienem wygrać i tak to. I tak to chyba powinienem wygrać. Chociaż on ma tych... Nie wiem, jak to powiedzieć, bo wam nie mogę pokazać niestety. O, tym pokażę. O tych. On ma tych. One są takie kozackie, że jak mają swoje takie jakby super atak, to biją tak szybciutko bardzo. No i są dlatego kozackie. Ale czegoś takiego nie mam, ale mam też dobry deck. Tym już grałem o tym, co teraz kręcę dookoła. Tym grałem, ale nie mam go w deku. No bo po prostu go nie trafiłem, po prostu na wyzwaniu go nim grałem. Tym też grałem. O, i wygrałem akurat. Ale normalnie. Dobra, to 3 łapki w górę, będzie kolejny odcinek z tej giereczki. A teraz otwieramy cześcika. No. Złota skrzynia. 14 do tego, 14 do tego, do healera. Słaba. O, zobaczcie. Gram sobie takim deckiem. Te trzy są kozackie. Ten, ten i ten. Są spoko. Ten też jest spoko, tylko go nie użyłem, bo nie wiem, za kogo wymienić. Ale sobie zobaczymy. Wymienię go za blokadę. No i sobie zagrajmy. Dobra, 3 łapki w górę, kolejny odcinek z tej gierki, czyli z Random Dice. No i co mogę innego powiedzieć? No, lecimy z kolejną rundą. O, chłop już ma tego. Jak zawsze musi mieć tego. Ja tego nienawidzę. O kurde.
Tymi też grałem, teraz pokazuję. Tym mieczem. Grałem o tym. Na wyzwaniu też. Więc tak się wychodziło to. Teraz trzeba trochę więcej sobie podładować. Okej, to sobie wymienię, to sobie wymienię. Jest dobrze. I to sobie wymienię jeszcze. O. No jest teraz koks. I wiem, jak to działa z tymi. W obszarze. Na obszar działa. Że to bierze to, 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 to i to. A to, to, to i tu też. Że daje powera. Czy nie mogę pokazać, ale dobra. Ten działa tak, że tutaj daje tu, tu, tu. Ten działa, że daje tu, tu i tu. Taki power daje, o. Mówiłem. I on dostał, a ten już nie dostaje. Go zamienił tu, to on teraz daje tu też. A, i ten też daje już. Tym dwóm. Dobra. O, i teraz sobie połączę ten z tym i ten z tym. No to co dzieje? Dobra. Tu sobie jeszcze to dodam. No i mam nadzieję, że wygram z bossem. Sobie ulepszę jeszcze mojego. Kurde, bo on zwalnia, spowalnia. On jest dobry na pojedyncze. Ja jestem słaby na pojedyncze teraz. Tak bardzo słaby nawet jestem. No to dobra. Możliwe, że przegram. No i znowu magik. Magik jest moim zdaniem najcięższy. Dobra, muszę trochę zmienić. To sobie tutaj wezmę, tutaj sobie dodam. Bo i teraz prawie wszystkim daję tego powera.
Chyba to przegram. On ma kozacki team. Deck znaczy. No właśnie. Coś tak myślałem, że przegram. No właśnie, no to niby spoko ten, ale ja go nie używam, bo w moim deku się nie przydaje. Ten. Czy ten mi się nie przyda. Dlatego używam tego. Tu i sobie go jeszcze ulepszę na kolejny. Był jeszcze mocniejszy. Jest spoko. Dobra, kolejny meczyk. I będziemy mieli nagrodę już chyba. Chyba, że jeszcze jeden? Nie wiem. To już 10 minut odcinka. To nieźle. No znowu magik ten. No, i się tam poukładało fajnie. A on to zrąbał. I to nic nie daje. No ja się cieszę, że tak zrąbał. O, teraz mam wszystkich jakby na pierwszy ogień, więc już znam moje wszystkie karty. Znaczy... Dobra, kostki, nie wiem jak to powiedzieć. Nie wiem jak powiedzieć o tych moich. A ja go wszystkich nie znam. On jest chyba... A dobra, znam już ich. To chyba to wygram, bo on tak trochę nie ogarnia. Ale bardzo nie ogarnia. Co on robi? Jest. Chłop jest takim nieogarem, że ja po prostu z palcem nie powiem gdzie z nim wygram. Wygrałem. Jej. Chłopie. Jaki lamus. Dobra. I mamy coś nowego. Nowa klasa, o. Już druga. Dobra, robimy tak. Teraz piszecie w komentarzu, czy w następnym odcinku mam pokazać twarz. I z czego ma być odcinek w poniedziałek. Zjeżdżacie w linię komentarzy i piszecie, z czego ma być.
Odcinek, czy Brawl Stars, czy z Clash Royale, czy z Battlelands, no nie wiem. Wybierzcie grę i powiedzcie, w co mam zagrać. To ja to zainstaluję i zagram. Dobra, to jeszcze zagramy jeden i zrobimy akurat jedno zadanie. Jeszcze jeden meczyk. Oczywiście. I zrobimy zadanie. Ta gra jest po polsku i to mnie jara <laughs> bardzo, żeby grać w tą grę. On ma też już drugą. No nie no. Chłop mnie zniszczy. Widzę już, jaki ma deck. Zniszczy mnie po prostu. Coś mi się wydaje, że mnie zniszczy. Na razie na samym początku w ogóle nie potrzebuję tych stopujących, tylko później już na bossa potrzebuję, aby. Dobrze. No, sobie już zostawię tego jednego stopującego. Sobie użyję tego. Jeden level go podwyższę. Okej, tutaj sobie znaczy dobiorę sobie jedną kostkę. Dobra, widzimy się, jak będzie już połowa, jak już się pojawi boss. Czyli za 50 sekund. Już włączam nagrywanie, bo jest już boss. Chłop tak przegrywa, że raczej odpadnie w tym meczu. Już. Raczej. Teraz mam taki deck. Tyle zadaję, że masakra. Jeszcze go zastopowałem, dobra, ja go zniszczyłem. O, tamten chłop też zniszczył. A, bo ma samych tych. No to się w sumie nie dziwię, że zniszczył. Dobra. To chyba będzie teraz kolejny boss. To się widzimy, jak będzie już znowu kolejny boss. No, chyba jednak się nie zobaczymy, bo przegrałem. Normalnie przegrałem najgorszy. A myślałem, że wygram. Jednak. A to on wygrał. Dobra, spadłem z klasy. Dobra, otwieramy. Znaczy odbieramy.
No to dobra. To do następnego odcinka i na razie cześć. Pa, pa.